Mój dług, moc przetrwania. Autor Sławomir Sikora. Czyta Sławomir Sikora. Dzień trzy tysiące sto osiemdziesiąty piąty. Mija godzina dwudziesta, to czas na podsumowanie dnia. Myślę, że nic istotnego już się nie wydarzy. Niedzielę mogę tym samym pożegnać. trzy tysiące sto osiemdziesiąty piąty dzień więziennej podróży dobiegł końca. Słucham ulubionych kawałków Multi Music dwa, emitowanej w Cyfrze Plus. Nie towarzyszą mi żadne informacje, nie kuszą modelki podrasowane komputerowo. Jestem sam. Już po apelu. Pozostała niecała godzina do odwrotu, powrotu do pawilonu. Pozostała niecała godzina do odwrotu, powrotu do pawilonu, gdzie czeka mnie jeszcze napisanie prośby o przepustkę losową, jaką chciałbym uzyskać na spotkanie zorganizowane przez studentów gdańskiej Elzy. Jestem przekonany, że uzyskam możliwość spotkania się z młodymi ludźmi, z ich profesorami, a przede wszystkim z przyjaciółmi, w tym Krzysztofem Krauze, reżyserem Długu, podobnie jak ja zaproszonym na spotkanie. Przekonam się za kilka dni, czy w piątek na pięć długich dób opuszczę mury więzienne, czy też pozostanę za nimi do kolejnej próby. Jestem optymistą. Ostatni raz opuściłem więzienie w połowie października, gdy otrzymałem zaproszenie na obchody dwudziestolecia zeszytów literackich. Miałem zaszczyt spotkać się z redaktor naczelną pisma panią Barbarą Toruńczyk, a także z całym zespołem redakcyjnym. Udało mi się porozmawiać z panem Waldemarem Dąbrowskim, obecnym ministrem kultury i sztuki. Tak, tak, okazuje się, że więzień to też człowiek. Mo, nawet można go nazwać przyjacielem, jak to zrobiła pani Barbara, przedstawiając mnie i Piotra Koncę znanym osobom. Zrobiliśmy kilka zdjęć. Zwiedziłem wystawę prezentowaną w holu Biblioteki Narodowej w Warszawie. Na spotkaniu byłem częściowo nieobecny. W pewnym momencie musiałem się uszczypnąć, by w ten bolesny sposób upewnić się, że nie śnię, że więzienie pozostawiłem na jakiś czas za sobą. Olbrzymia ulga, haust świeżego powietrza. A dopowiem w takim razie. Tak, z Krzysztofem Krauze widziałem się w Gdańsku. Pierwszy raz od czasu, kiedy przyjechał do mnie w dziewięćdziesiątym siódmym roku i poznał z, z Jerzym Morawskim moją historię, którą miał użyć do zrobienia filmu dokumentalnego. Tak przynajmniej wtedy mi mówił. A to, że zrobił film Mój dług, tego nie wiedziałem, ale o tym opowiem przy innej okazji. A ty możesz sięgnąć do mojego tekstu Ninel Kamera z Kos. Tam też opowiadam pewną historię związaną z Krzysztofem Krauze. Pozdrawiam.